Cześć, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj jestem u Jarka, na jego polu, które podglądamy od samego początku.
Cześć.
No i tutaj się już od ostatniego czasu narobiło, nadziało. Jak Jarek zadzwonił do mnie, co planuje, to słuchajcie, dobrze łysy jestem, bo bym był wyłysiały już podwójnie. Do tego zaraz przejdziemy, czyli przejdziemy do sedna. Zatrzymaliśmy się na ostatnim odcinku w zasadzie na fazie pierwszego kolanka. Jarek, jakbyś mógł w skrócie jeszcze opowiedzieć, co się działo od tego czasu, co wykonywałeś, co miałeś na polu, z czym się mierzyłeś, jeżeli chodzi o warunki, tak, swoimi żołnierskimi, krótkimi słowami.
To tak naprawdę to, co się wydarzyło, to się oprócz jednej rzeczy to się wydarzyło niewiele, bo wtedy, co rozmawialiśmy, to już była podstawa, była zabezpieczona. Było podane, tak jak mówiliśmy wcześniej, trzy triazole, metko, protiokonazol i tebukonazol. Poszła wtedy też regulacja, mieszanina CCC z trinexapakiem. Tu więcej ta pszenica nie będzie już regulowana, przecinaliśmy, jest dosyć dobrze skrócona. Poza tym jest to odmiana, która nie jest odmianą wysoką, więc tutaj na flagę nie będzie potrzeby już tak naprawdę regulować tej pszenicy, żeby skrócić dokłosie. Tutaj jedynie pójdzie w tej chwili ochrona liścia flagowego. Liścia flagowego, który już jest obecnie na tej pszenicy, a mamy dokładnie, a mamy liść flagowy.
23 dzień kwietnia.
Mieliśmy niedawno okres, znaczy cały czas jest ten okres, gdzie jest dosyć zimno. Jesteśmy po przymrozkach i tak naprawdę zabieg ten na liść flagowy, on już powinien być wykonany, ale niestety warunki pogodowe nie pozwalały go wykonać i jeżeli tylko ta temperatura będzie już ustabilizowana, a też będzie też po deszczu, a najprawdopodobniej jutro będziemy mieli opady deszczu, no to będę wykonywał zabieg grzybowy jak najszybciej się, tak, tę dwójkę, jak najszybciej się tylko da, dlatego że na liściu flagowym tam pojawiają się delikatne obawy, że może być rdza, może się pojawić septorioza i tak naprawdę musimy jak najszybciej zabezpieczać.
Tę dwójkę, tak? Przechodząc teraz do tematu nawożenia, czyli najbliższego, jak dla mnie, tematu. Tutaj też się nadziało, bo się zatrzymaliśmy na drugiej dawce, którą podawałeś w okolicach pierwszego kolanka.
Tak. Tak, podawałem RSM i tak naprawdę właśnie chciałem do tego przejść.
Przypomnij jeszcze, co tam dawałeś. Zdecydowałeś się też na trzecią dawkę.
I tu był...
Nie róbcie tego w domu. To jest pierwsze, od tego trzeba zacząć. Takiego działania zgodnie z wytycznymi fabryk nie można robić, nie powinno się robić ze względu na ogromne ryzyko, jeżeli chodzi o uszkodzenie roślin.
Ale dlaczego? Bo co zrobiłem, nie? <laughs>
Co żeś nawyczyniał, co żeś tutaj odwinął?
Na liść flagowy, który tutaj jest, Parę dni temu zastosowałem RSM. Nie wężami, tylko normalnymi rozlewaczami.
Trzecia dawka, flaga wyciągnięta, liść, który buduje mu plon, Jarek jedzie RSM-em, 28.
Z RSM-em pojechałem. 28 w ilości czystego składnika 46 kg. Czyli tak jakbym podał 100 kg mocznika, który zapewne byłby bardziej bezpieczny i rekomendowany.
Mocznika.
Natomiast ja zastosowałem na liść flagowy RSM. Jak widać, jest jeszcze zielono, więc nie spaliłem tej pszenicy, tylko dodajmy tak, było pochmurno.
Temperatura.
Tak, temperatura nie była wysoka i wiał silny wiatr, który zdmuchiwał tą kroplę RSM-u z roślin. Wiadomo, nie uchroniliśmy się w 100% przed poparzeniami, uszkodzeniami RSM-owymi, ale jest ich bardzo mało i ja uważam, że dobrze zrobiłem, że dałem ten zabieg, dlatego że jest to zabieg typowo na jakość. A patrząc na obecną cenę pszenicy, na to, co dzieje się na rynku, na różnicę między paszówką a konsumpcją, uważam, że w tym roku konsumpcja może zapłacić.
I tutaj są moim zdaniem jedne z najważniejszych słów, to do czego wszystko się sprowadza, jeżeli chodzi o twoją produkcję, dlatego że pozwoliliśmy sobie przeciąć roślinę, wyjąć kłos, policzyć ile masz pięterek, pochwal się, bo to też zasługuje na pochwalenie.
Od 10 do 12 pięterek.
To też nie jest wcale mało, możecie sami zobaczyć, jak to wygląda w waszym przypadku.
I
Potencjał plonowania jest super. Kwestia podania azotu, to muszę się tutaj zatrzymać. Jeżeli chcielibyście to robić to przy użyciu RSM-u i mieć po prostu gwarancję producenta, musielibyście stosować węże rozlewowe, tak żeby nie jechać po tych liściach, po flagowym przede wszystkim i po tych podflagowym, tak, no bo w zasadzie tych kilka liści pod spodem będzie też wam budowało ten plon. Flaga i liść pod flagą to jest 50% plonu, tak można przyjąć. Pozostałe liście też uczestniczą. I jest to ryzyko, dlatego je podjąłeś w tych warunkach, dobrze, że to opisałeś, w tych warunkach, kiedy naprawdę były one sprzyjające, nie było za gorąco, była wilgoć. Podjąłeś ryzyko, no i też jeżeli byłoby cieplej, sądzę, że na to mógłbyś się nie zdecydować, tak?
Kamil, jeszcze <laughs> taka sytuacja była, że w prognozie pogody nadawali deszcz, który nie przyszedł. Więc to tak naprawdę potęgowało to ryzyko, bo tak jak we wcześniejszych odcinkach mówiłem, ja mówiłem, że będę podawał, jak tylko pogoda pozwoli, będą odpowiednie warunki. Azot jeszcze ten tak zwany na kłos, ale liczyłem, że jednak będą opady deszczu, bo mówiłem, że tuż przed opadami deszczu, natomiast te opady nie przyszły. RSM zastosowałem i no efekt jest jaki jest, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie mam tego poparzenia, więc uważam, że Ten zabieg udał się dosyć. Jest jeszcze jedna rzecz. Jest to pszenica. Ogólnie odmiany, które posiadam, mają stojący liść flagowy albo podflagowy, czyli takie sterczące. Nie mają tych liści takich powywinianych, bo są odmiany, które charakteryzują się takim wywiniętym liściem, gdzie ta powierzchnia przyjęcia RSM-u mogłaby być znacznie większa, bo by ta kropla się mogła rozbić i rozpłynąć i wtedy przysechnie. Tutaj jednak przy tego typu pokroju pszenicy uważam, że też to ryzyko było zmniejszone.
Udało się i to jest najważniejsze, ale jeżeli chodzi o same trzecie dawki, nawiązałeś też do tego najważniejszego. Robisz nie dość, że wielkość plonu, co o czym też mówi wielkość tego kłosa, ale ty idziesz pod parametry. W dzisiejszych czasach, patrząc po tych polach, które ja mijałem jadąc do ciebie, ja widzę, że co drugie, co trzecie pole to będzie paszuwa i to totalna paszuwa.
No przebarwienia to właśnie.
Kolory, które obrazują deficyty azotu, no tego się nie da ukryć. W związku z tym będzie moim zdaniem przy tej ilości opadów na Lubelszczyźnie plon będzie wysoki, ale z parametrami będą piekielne problemy. Więc wygra moim zdaniem ten, kto utrzyma jakość. Mówię tutaj o białku, mówię tutaj o opadaniu, wyrównaniu, wszystkie parametry, włącznie z glutenem, wszystko będzie musiało się tutaj też zgadzać, ale uważam, że kto wyprodukuje jakościowe zboże, nie będzie miał problemu z jego sprzedażą, jak i też z ceną, więc to się opłaci, a tak jak powiedziałeś, różnica między paszówką a zbożem jakościowym jest przeogromna i to też należy podkreślać.
Jeszcze też wrócę do tego kłosa. Bardzo ważną rzeczą to, ile mamy w tej chwili pięter, to jest jedno, a ile ostatecznie wyprodukujemy wypełnionych, to też jest bardzo ważne, dlatego też ta dawka azotu, żeby tej roślinie nie brakowało, żeby jeszcze trochę tej, tak jak w RSM-ie, trochę tej formy azotanowej szybciej pobrało, amonowa i amidowa była na dłużej, żeby to roślina mogła budować potencjał plonu, gdzie dzięki temu się powinien podnieść MTZ, białko i jeżeli roślina będzie odżywiona, ale to na to też będzie ochrona grzybowa wpływała, to też i wyrównanie tego ziarna.
Są też pytania odnośnie tego, jak podawać tę dawkę, kiedy podawać i czy podawać. Jeżeli są opady deszczu, jest potencjał do tego, żeby roślina mogła wykorzystać ten azot, jak najbardziej można to zrobić. Nie przekraczałbym tutaj dawki 50 kg azotu na hektar. Wszystko musi wynikać z waszych obliczeń, dlatego musicie zbilansować i policzyć, sprawdzić, tak jak Jarek od samego początku, ile azotu mineralnego w glebie, pierwsza, druga dawka, zobaczyć, jaki jest potencjał rośliny i po to dopasować też tą trzecią dawkę. To zostało tutaj też uczynione, dlatego idziemy i pod wielkość plonu, i pod jego jakość. Sam jestem ciekaw, jak to właśnie wyjdzie.
Poza tym też, zobacz Kamil, tak jak zaczynaliśmy od początku, ta pszenica była pszenicą za gęsto trochę zasianą. Więc pierwsza dawka tutaj, była pełna kontrola cały czas na tą plantację, bo pierwsza dawka poszła w moczniku, żeby nie dostymulować dodatkowo tej pszenicy. I tak jak zaglądamy w łan, nie mamy tak zwanych tych takich drobnych pędów, tylko jest wszystko wyrównane. I tak jak przecinaliśmy, pięterka są od 10 do 12 i nie mamy takiego tego tak zwanego przysłowiowego, co ja to mówię, siana, które czerpałoby wodę, a nic by z niego nie było tak naprawdę.
Także nawożenie już wiemy, po co to robimy, dlaczego to robimy i mamy do tego potencjał w tym roku. To jest wyjątkowy rok, też uważam, że tak to powinno być. Jak żeśmy sobie jechali na pole, to też rozmawialiśmy, co by można było zrobić przy wcześniejszych żniwach, jak wykorzystać ten potencjał, ale to zostawimy na kiedy indziej, bo to też <laughs> ciekawa rozmowa się tutaj.
Tak. <laughs> Wiesz, zależy, kiedy zbierzemy tą pszenicę. No. Mamy liść flagowy. Jeżeli teraz przyjdą wysokie temperatury, spadnie woda, pszenica bardzo szybko się wykłosi. Jeżeli czerwiec się trafi bardzo upalny, no to szybko będzie zbiór. I wtedy zobaczymy.
Stoi wolne stanowisko, coś można zrobić.
Dokładnie, no.
Nie będziemy tego wątku poruszali, dlatego że mamy jeszcze do przejścia chemię, a ja bym chciał, żebyś ty tutaj o tej dwójce troszeczkę swoimi oczami nam to zobrazował. Jak ty byś widział trzy takie możliwości ochrony. Jedna to bardzo taka po najniższej linii oporu, tak żeby zrobić, żeby mieć czyste sumienie, ale zastosować coś, co może zadziałać, ale nie musi. Druga to taka średnia półka, a trzecia z grubej naprawdę tutaj.
Tak, żeby było jak najlepiej.
No.
To więc zaczynając, to jest tak, Kamil. Tak typowo po kosztach, żeby tylko zrobić, bo zrobić, to nawet uważam, że nie będę poruszał tego tematu, bo każdy chce coś uzyskać i zrobienie zabiegu, który nie da totalnie efektu, to uważam, że jest bez sensu i bezużyteczne, ale taką moim zdaniem tańszą metodą do zastosowania na liść flagowy z tańszymi substancjami, ale jednak z mieszanką, to by była najtańsza strobiluryna, jaką jest azoksystrobina, gdzie ja preferuję w tym momencie inną już trochę strobilurynę niż azoksy na liść flagowy, ale często w mieszaninach azoksy jest dalej stosowana i do tego któryś z triazoli. Najtaniej będzie wychodziło tebukonazol. Tebukonazol ma przyzwoite spektrum działania, strobiluryna, która utrzymuje ten efekt zieloności i zabezpieczy, działa zabezpieczająco, zabezpieczy tą roślinę na dłużej. I to jest takie, uważam, minimum minimum.
Mhm.
No i oczywiście jak ktoś będzie chciał, to dodać do tego perytroid, jeżeli będą szkodniki w zbożach, ewentualnie dodać odżywianie. Po najniższej linii oporu można siarczan magnezu. Ja bym dodał dolistnie trochę RSM-u, gdzie to jest nierekomendowane.
Też nie mogę rekomendować tego strony fabryk.
Ale no ja bym dodał, ale czy ktoś jakieś ma odżywki zakupione, no to można do tego dodać. No nie musowo, ale mówię, to podstawowa mieszanina, taka najtańsza to by był tebukonazol plus azoksystrobina.
Mhm.
Robiąc krok trochę do przodu, oceniając stan swojej plantacji, portfela, to co bo też jest ważne, co dotychczas daliśmy, możemy zrobić krok do przodu. Bądź zmienić strobilurynę, bądź dołożyć triazol. I tutaj ewentualnie można by ująć tebukonazolu, przykładowo na 120 Gram, 125, dorzucić 35-40 gram protiokonazolu i 150 gram strobiluryny.
Mhm.
To by był taki krok, uważam, lepszy, zabezpieczający lepiej rośliny. Jeżeli ktoś będzie robił to na generykach, kupi tanio te substancje i ten zabieg nie będzie jakiś tam obciążający wyjątkowo cenowo, ale już uważam, że będzie na jakimś tam dodatkowym poziomie, gdzie można zrobić.
Mhm.
Jeżeli jest zdrowy łan, ktoś planuje jeszcze później te trzy koniecznie powtórzyć, można by robić.
Mhm.
Kolejnym rozwiązaniem, znaczy takie już idąc jeszcze dalej, bo to taką wyższą półką, tak, wyższą tą, to można by zastosować który ze środków koncernowych bardzo dobrych, gdzie będziemy mieli na przykład z substancje z grupy SDHI, gdzie będziemy na przykład mieli coś z grupy ketoamin, na przykład jakiś fluopyram, do tego może być bixafen i do tego protiokonazol, czyli ten najlepszy z triazoli, bo i to będzie dosyć dobra, bardzo dobra mieszanina.
Najwyższa półka. Czyli 3 z 4, no.
Taka półka naprawdę już premium, bądź zastosować tak jak ja zastosuję.
Czy już widzicie, w którą półkę pocelował?
To będzie, jest wysoko, ale być może jeszcze można by zrobić wyżej.
Mhm. Da się drożej, tak?
Tak, da się dobrze zrobić. Czyli u mnie pójdzie piroksystrobina, czyli ta lepsza strobiluryna i do tego pójdzie metatriflukonazol, czyli ten triazol z tych najnowszych takich triazoli.
Mhm.
I uważam, że to będzie na ten moment bardzo dobre zabezpieczenie.
Mhm.
Cenowo, przy tym, do czego ja dążę, akceptowalne i uważam, że efekt tego będzie naprawdę fajny. Do tego pszenica jest po przymrozkach. Dołożę nitrofenolany, czyli Asashi bądź jakiś jego odpowiednik w niedużej dawce, bo tu nie będzie jakaś tam duża dawka dawana, około 0,3-0,4 litra.
Odpowiednik. Mhm.
I dorzucę, bo tak jak przeglądaliśmy i słusznie mogłeś zauważyć, że może być utrudnione pobieranie magnezu. I dorzucę do tego siarczan magnezu.
I na tym kończymy to pole, na którym my jesteśmy, ale jeszcze poruszaliśmy pole po buraku cukrowym, dobrze mówię, późno siane.
Tak, tu u mnie... Tak.
Co na tych polach po buraku cukrowym?
Na pszenicach po buraku cukrowym też została podana druga dawka azotu.
Mhm.
W postaci RSM-u. Były zabezpieczona, podstawa była takim samym systemem i regulacja jak tutaj było, czyli 3 triazole i mieszanina.
Mhm.
Pszenice te nie były dokrzewiane CCC, tylko tam, tak jak mówiliśmy, pierwsza dawka azotu to była w formie saletry amonowej, żeby tą pszenicę dokrzewić, podciągnąć i dać jej takiego, tak, dać jej takiego kopa i to dosyć, tak powiem Ci, fajnie się wykrzewiło, bo jeżeli je pokażemy, to naprawdę są pszenice.
I dało to radę. Mhm.
Jeżeli wody nie zabraknie, to będzie naprawdę fajnie, no jeżeli zabraknie, no to mogą nastąpić jakieś tam redukcje.
Mhm.
I co odnośnie, czy będzie tam trzecia dawka azotu? Chyba na tych pszenicach to pójdzie dolistne dokarmianie na liść flagowy RSM-em i później na kłos. Zrobię tą metodą, co zawsze robiłem, też dodam RSM, jeżeli chodzi o do oprysku, żeby uzupełnić.
Mhm.
I tam będzie tak samo, taka sama ochrona grzybowa liścia flagowego.
Ja tutaj się jeszcze zatrzymam, jeżeli chodzi o samo nawożenie, dlatego że tutaj też poruszamy temat tej trzeciej dawki. Mówimy bardzo często potocznie, że to jest dawka na kłos, tylko jeżeli chodzi o ten kłos, to ona faktycznie kiedyś była podawana na ten kłos po to, żeby stymulować roślinę w odpowiednim momencie.
Tak.
Przez to, że my mieliśmy coraz więcej suszy, która nam występowała zdecydowanie wcześniej, musieliśmy przesunąć aplikację tej dawki i faktycznie zaczęliśmy to stosować na flagę, więc ta dawka na kłos to tak naprawdę w tym momencie jest aplikowana już na flagę.
No dokładnie.
Tak jak powiedziałeś, wpływamy tutaj głównie na MTZ. Oczywiście forma amidowa, zanim się przekształci i tak dalej, ona też będzie podbijała pozostałe parametry. Grunt to, żeby ilość całkowita azotu do potencjału rośliny się zgadzała, to musi wynikać z obliczeń i to też robiliśmy. Cieszę się tym bardziej, że te strategie nawozowe, które przyjmowaliśmy, gadaliśmy o tym przez długi czas, one zaskutkowały w tym roku takim efektem, jakiego sobie życzyłeś. No ja trzymam kciuki, żeby faktycznie do tych żniw wszystko układało nam się tutaj po myśli, dlatego że ta pogoda jest po prostu przedziwna. Nie dość, że było na początku, jeszcze w święta, przepotwornie gorąco, bo chodziło się z krótkim rękawkiem, tak teraz te obniżki.
25-6 stopni.
Tak te temperatury teraz się obniżają, ale co ciekawe, rośliny, jeżeli chodzi o zboża, one nie zwolniły tak strasznie. I to jest naprawdę ciekawe, czyli one wystartowały i już ruszyły do galopem, no bo <laughs> no, mieć pierwsze kolanko na tym etapie i fazy rozwojowe liść flagowy, no słuchajcie, to jest po prostu abstrakcja jedna wielka, jeżeli chodzi o terminy, ale trzeba też patrzeć na to rolnictwo zupełnie inaczej. Każdy rok jest inny i na tym polu trzeba być
Nie ma jednego złotego środka, który zastosujemy i on będzie działał w kolejnych latach, ale jedna rzecz, którą ja bym od siebie rekomendował, wiadomo, każdy ma swój portfel, każdy ma swoją strategię, ale dzisiaj grajmy na rynku jakością, bo jeżeli będziemy mieli Znaczy, jeżeli zawalczymy o tą jakość, pogoda nam pomoże i wytworzymy pszenicę jakościową, to my tak naprawdę na rynku możemy trochę się rozpychać, bo wybierać odbiorców, wybierać punkty, do których sprzedajemy, negocjować cenę.
dokładnie.
Jeżeli mamy tylko paszówkę i nic więcej, i to taką słabą paszówkę, to tak naprawdę jesteśmy zdani na los rynku. Wiadomo, ktoś może powiedzieć, jest tania pszenica i nie zanosi się na droższą. Nie wiadomo, na co się zanosi, dlatego że ostatnie lata pokazywały, że <clears throat> sytuacja geopolityczna i to, co się dzieje na rynku, jest tak nieprzewidywalne, że to może się zmienić jak w kalejdoskopie. Ale my róbmy jak najlepiej, <clears throat> jak najlepiej tylko się uda.
I jeszcze właśnie a propos najlepiej jak się uda, to jedna taka rada ode mnie. Sprawdzajcie, czy macie dobrze ustawione rozsiewacze pod trzecią dawkę. Macie potencjał w roślinach, nie chcecie popsuć tego liścia flagowego, sprawdzajcie, bo w szczególności przy dużych granulkach były przypadki takie, że był źle ustawiony rozsiewacz i ciął po prostu flagę. Flaga za flagą była pocięta mechanicznie.
Wysokość rozsiewacza musi być odpowiednia też do tego.
Musi być to dobrze ustawione. Jeżeli to źle zrobicie, będziecie mieli dużą granulę, no tak jakbyście strzelali z pistoletu na kulki, dlatego naprawdę trzeba do tego się przyłożyć, ale jest zasadność w tym roku stosowania tej trzeciej dawki. Rośliny pokazują przeogromny potencjał, a żeby dojść do jakości, przy tym co teraz idziemy, bo budujemy teraz przede wszystkim plon, no to faktycznie tego azotu też nie może zbraknąć.
Ale ty jeszcze poruszyłeś jeden bardzo ważny element. Niby już mamy dużo nagrania, ale trzeba to poruszyć. To, co powiedziałeś, że uszkodzenie granulą. Kamil, zdarzały się sytuacje, gdzie był wykonywany zabieg, ten typowo na kłos, tak jak wcześniej powiedziałeś, azotem, granulą, gdzie pszenica była wykłoszona i przy uderzaniu granulą o kłos też tworzyło to uszkodzenia.
Dlatego trzeba naprawdę...
Ja zastosowałem RSM.
<laughs> I jeszcze raz podkreślam, nie można stosować oficjalnie. To nie jest rekomendacja fabryk, to działa tak jak Jarek pokazuje. Znam jeszcze przynajmniej jednego rolnika, pana Hania, serdecznie pozdrawiamy, bo to on jako pierwszy mi o tym rozwiązaniu powiedział, kiedy szczęka mi opadła i tak dalej.
Dokładnie tak. Też z nim rozmawiałem o tym zabiegu, także wiesz.
Więc szacun pełen za to, ale musimy mieć pełną świadomość. Nie ma na to gwarancji, nie ma rekomendacji od strony fabryk na takie działanie. Widzicie pod sobą.
Chyba że mają rozlewacze, to też już zmniejszą ryzyko też.
Wiadomo, że tylko że no musi to wybrzmieć. Węże rozlewowe do trzeciej dawki powinny być zgodnie z wytycznymi fabryki, za nic innego fabryka nie weźmie odpowiedzialności. Jak widzicie, pod nami pszenica, która była zastosowana przy użyciu końcówek i tak to wyszło.
Ja powiem taką rzecz, jak zacząłem mówić w pierwszych odcinkach, co kiedyś nagrywaliśmy o RSM-ie, że dodaję do oprysków, mimo że nie jest zalecany, tak coraz więcej ludzi, tak się spotykałem z rolnikami, ile dajesz RSM-u, dzwonili, pytali, jak to jest i to weszło w pewien standard.
Aha.
Obawiam się, że <laughs> trzecia dawka w postaci RSM-u też może wejść zwykłymi
Listy.
Końcówkami.
Tak, rozlewaczami, tak.
Ja tylko powiem tak, żeby móc łamać zasady, trzeba je znać. Zasadą jest tak, że zgodnie z rekomendacjami fabryki tak się nie powinno robić.
Tak.
Koniec, kropka. Nieoficjalnie wiadomo, że się robi różne rzeczy i to jest jedna z tych rzeczy, którą właśnie Jarek wykonał. Stoimy na tej pszenicy, ma się dobrze.
Kamil, jechaliśmy tutaj na to pole z ręką na sercu. <laughs> I tak się zastanawialiśmy, jak z daleka pole widziałem, myślę, o, uff, jest dobrze.
<laughs> Co będzie? No niestety, tutaj parę nocek miałeś takich, sądzę, że nie do końca.
<laughs> Nie załatwiłem, wiesz?
Może nie to, że nie przespanych, ale takich, no miałeś to z tyłu głowy, czy na pewno będzie ok. Zobaczyłeś, jaki jest efekt w tym roku, no ale tak jak mówimy, musimy mówić o tym ryzyku.
Ty, słuchaj, James Bond mówił, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. <laughs>
<laughs> Do tego szampana jeszcze chwilę, ale do tych żniw sądzę, że będzie jeszcze też szybciej. No rośliny zresztą to pokazują.
Tak.
Fajnie to wygląda, także gratuluję Ci takiego etapu i trzymam kciuki, żeby było jak najlepiej. Przede wszystkim jakość, jakość, jeszcze raz jakość. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku.
Dzięki.
No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.